Tak, wiemy, że Basinker jest liderem w swoim środowisku, natomiast my aspirujemy do tego, żeby jakieś tam funkcjonalności podgonić. Część klientów przychodzi i mówi: panie Łukaszu, jestem w Enterprise, proszę mnie ratować, mam miesiąc. Sam Basinker dla małych graczy nie jest drogim produktem i generalnie dostajesz bardzo dużo za, za niedużą, niedużą kwotę.
Prawie dwadzieścia lat doświadczenia w branży e-commerce, współwłaściciel firmy Lampart Expert Łukasz Różalski. Cześć.
Cześć Marku.
Dzisiaj mamy fajny temat, bo historycznie jeszcze nie rozmawialiśmy, a będziemy rozmawiać sobie o O M S-ach, ale na początek chciałem trochę wypytać Cię o, o Lampart Expert, bo wiemy, że to jest w zasadzie nowa firma, pięć miesięcy, sześć miesięcy na rynku jesteście?
Od grudnia.
Od grudnia, ale ja Cię osobiście kojarzę z internetu, że działałeś powiedzmy samodzielnie w tej branży i chyba to jest bardzo dobry czas, bo te dwadzieścia lat w e-commerce to możemy chyba trochę też podsumować, że dopiero ten e-commerce wystartował w Polsce.
Jeśli chodzi o te dwadzieścia lat, to czuję się takim trochę dinozaurem, bo to jednak połowa twojego życia i moja pasja i sposób na życie. Jeśli chodzi o e-commerce, zaczął się w Polsce w roku dwa tysiącnym, dwa tysiące czwartym.
Mhm.
No i patrząc z perspektywy czasu, wszyscy, którzy zaczęli wtedy, odnosili sukcesy. Są to marki, które dzisiaj kojarzymy, gdzie spontanicznie dokonujemy zakupów, natomiast wchodząc dzisiaj do e-commerce'u jest dużo trudniej.
Mhm, mhm. No i z, dlaczego zdecydowałeś się na ten krok, żeby otworzyć w sumie własną działalność ze wspólnikiem? Co oczywiście jest super, tak? No bo, bo no pracujecie na, na własny sukces, ale co było takim, takim bodźcem, żeby, żeby to wykonać? Wiesz, pytam, bo w internecie no też jest wiele osób, wiele ekspertów, którzy po prostu działają jako freelancerzy. No a tutaj mamy całą firmę, cały, cały sztab ludzi i zaraz porozmawiamy, jakie, co w ogóle macie w ofercie. Więc no, dla, dlaczego taki ruch?
To wynikało z dwóch rzeczy. Pierwsza to takie poczucie ogólnie wpływu i decydowania o tym, co się będzie działo. To się przekłada na to, że kiedy masz podwykonawców, osoby od reklam, osoby od sklepów, osoby od hostingu, to w pewnym momencie, kiedy ty się mocno rozpędzasz w rynku, oni łapią czkawkę i ta czkawka wraca potem do ciebie. Czyli innymi słowy, przychodzi moment w biznesie, w którym twoi podwykonawcy nie są w stanie brać więcej zleceń lub dalej tą jakoś utrzymywać.
Mhm.
Stąd potrzeba posiadania wpływu. A żeby mieć wpływ, musisz mieć swoje struktury.
Mhm.
Stąd pomysł na Lamparta i zbudowanie tego właśnie wewnętrznie całkowicie u siebie. <clears throat> I drugi powód to inspiracja Szymonem Negaczem, który zaczynał jako właśnie konsultant.
Mhm.
No i na dziś posiada pięć spółek w ramach swojej, swojej grupy, ma kanał na YouTubie, wszystko jest z sobą spójne. Mi się taka właśnie wizja podoba, że jesteś ekspertem, który nadaje kierunek, dzieli się wiedzą, potrafi budować firmę, struktury i dzielić się ze wspólnikami, a z drugiej strony to działa tak, że masz swoją spółkę operacyjną, czyli dzielę się wiedzą, dostarczam warsztaty, podczas których z klientami przepracowujemy sobie to, jak działa ich e-commerce lub jak ten e-commerce może u nich działać.
Mhm.
I tym właśnie kolejnym krokiem jest delivery, czyli wszystko mogę delegować do swojej wewnętrznej spółki.
Mhm. Okej. No i dzisiaj rozmawiamy o O M S-ie. No to pierwsze pewnie dla ciebie bardzo proste pytanie, czyli czym tak naprawdę jest O M S?
To jest fajne pytanie, bo to zależy.
<laughs> Okej.
<laughs> Mówi się o tym, że to jest skrót od Order Management System, czyli system do zarządzania zamówieniami. No i generalnie one mogą też się dzielić, bo może być to system, który tylko je pobiera z wielu miejsc i wysyła do systemu E R P, a może być tak, że to jest system, który pobiera te zamówienia, tworzy listy przewozowe, wystawia oferty sprzedaży, synchronizuje stany magazynowe i ceny, no i tworzy faktury, dokumenty i przyjęcia.
Mhm.
A zaczęło się wszystko od podwyżki w Baselinkerze.
Okej. No właśnie, to też jest ciekawy temat, bo no, ta podwyżka to chyba trochę namieszała na, na rynku. I myślisz, że przed, bo, bo to może jeszcze inaczej, Baselinker jest takim O M S-em.
Tak.
Czy przed tą podwyżką ludzie w ogóle byli świadomi, że są jakieś inne rozwiązania? Bo no Baselinker miał naprawdę duży hype, chyba wszyscy z tego korzystali, on był strasznie rozbudowany, no jest dalej strasznie rozbudowany. No ale no właśnie, czy, czy według ciebie ludzie brali cokolwiek innego pod uwagę przed tą podwyżką?
Generalnie istniały systemy alternatywne, tylko jak czytało się informacje w internecie o tych systemach, to miałeś komunikację na zasadzie: tak, wiemy, że Baselinker jest liderem w swoim środowisku, natomiast my aspirujemy do tego, żeby jakieś tam funkcjonalności podgonić. Z perspektywy biznesowej budowa takiego systemu od zera przy tamtym pricingu Baselinkera po prostu to się ekonomicznie nie kalkulowało, czyli wkład pracy, jaki trzeba byłoby włożyć versus cennik dla klientów, po prostu odstraszało inwestorów.
Mhm.
Z systemów, które na tamten czas jeszcze funkcjonowały, no to w zasadzie tylko jest ten E R P Box, to jest obecna Apilo, które kupiła spółka Shopera, no i drugi system to jest Idea Commerce, która jest na rynku od czternastu lat, tylko oni szli trochę w innym kierunku. Myślę, że oni wtedy szli w kierunku, w którym teraz idzie Baselinker.
Mhm.
Czyli my, jeśli mówimy o pojęciu O M S-ów, to Idea Commerce jest E R P-em dla e-commerce'ów z modułami O M S-a. A Baselinker dzisiaj stara się być systemem all-in-one, czyli zapełnić wszystkie możliwe szczeble. Od momentu właśnie O M S-a przez system E R P do fakturowania, przyjmowania dostaw oraz po W M S-a do obsługi magazynu.
Mhm. No ale czy to jest dobre na pewno podejście, wiesz, bo no właśnie jak e-commerce do tego podchodzą? No masz system, który jest od wszystkiego, jest obudowa- obudowany swoimi modułami i no na logikę, no tutaj będziesz uzależniał się od jednego dostawcy.
To trochę wynika moim zdaniem raczej nie od tego, co jest lepsze, tylko od skali działalności firmy. I teraz dla przykładu, ktoś tu zaczyna biznes e-commerce'owy, generalnie patrzy mocno na swoje koszty, nie ma wielkich potrzeb, ma mały zespół, oczekuje jednego systemu, w którym zrobi wszystko, co jest mu potrzebne, od wejścia zamówienia, po wysłanie przesyłki, po zrobienie faktury czy przyjęcie dostawy. Patrząc z kolei z perspektywy firm w strukturze korporacyjnej, tam masz wiele różnych systemów i tam nikomu nie zależy na tym, żeby teraz ten system, który mają typu E R P czy W M S wymieniać, bo to poszło na to duże pieniądze, one były customowe, to trwało, są całe zespoły projektowe, jest cały zespół I T.
Mhm.
Tam zależy na dobudowaniu kolejnych komponentów do całej układanki.
Z kolei patrząc z perspektywy klientów średniej, średniej półki, tego średniego szczebla, czy mówiąc wprost o M S P, które wcale nie jest takie małe, jak się wejdzie w definicję M S P, to są firmy, które wolą mieć jeden system, bo to wynika trochę z bolączek, jakie wiążą się z I T.
Mhm.
Te systemy właśnie O M S, E R P czy W M S mają zaletę, że są wyspecjalizowane w konkretnym obszarze, ale z drugiej strony muszą być sobą integrowane. To powoduje różnego rodzaju problemy, głównie integracyjne, przesłania tych wszystkich danych. No i są klienci, którzy po prostu w pewnym momencie swojej działalności są zmęczeni, że przychodzą do pracy, zamiast skupić się na zadaniach, to się skupiają na, na ratowaniu, bo nie działa mi integracja, muszę zgłosić to do dostawcy systemu A, on mówi, że to jednak jest kwestia w systemie B.
Mhm. Mhm.
Tam się okazuje, że to jest jednak kwestia integratora, okazuje się, że to nie jest kwestia integratora, tylko to jest kwestia na przykład, nie wiem, sfery w subiekcie i w zasadzie zanim dojdziesz do tego, gdzie jest ten problem, to trzy osoby wystawiły ci za swoją, za swój czas fakturę.
No tak.
No i potem na te koszty, jak patrzysz, to stwierdzasz, że to I T wychodzi ci po prostu drogo. Z drugiej strony to jest też męczące, kiedy musisz ugasić jakiś pożar i nie wiesz, gdzie to wybuchło. Musisz się z, z kilkoma osobami komunikować, więc te osoby raczej szukają świadomie jednego systemu, bo im właśnie zależy na tym, żeby po prostu mieć jakiś minimalny zakres funkcjonalny, mieć jednego dostawcę, jedną fakturę, jeden telefon i to jest bardziej ich strefa komfortu niż rzeczywiście faktyczne potrzeby, więc bardziej to jest kwestia segmentu rynku i miejsca, w którym jesteś aktualnie w biznesie.
Mhm. Mhm. No ale to widzisz, jaką mamy sytuację, że no, jedno zdarzenie potrafi wybić człowieka ze strefy komfortu. No i tutaj mówię o, o takiej drastycznej podwyżce, czy też modelu, w jaki sposób dzieją się takie podwyżki. No i tutaj zastanawiam się, czy no to w takim razie ty jesteś zwolennikiem all-in-one produktów, czy jednak wolisz sobie to rozdzielać i, i jak byś doradził teraz e-commerce'om, jak, jak powinni teraz działać?
Bardziej patrzę na klienta i jego perspektywy. Jeśli do mnie przychodzi klient, który mówi: panie Łukaszu, mam tutaj subiekta, mamy tam swojego W M S-a, wszystko nam fajnie chodzi, nie mam tylko przesyłu zamówień, a teraz jestem tam na planie Enterprise, bo tam mam określony parametr ilości zamówień lub obro-, mojego obrotu, no to ten klient będzie szukał systemu, któremu zastąpi BaseLinkera tylko na poziomie wystawiania ewentualnie ofert i pobierania zamówień, więc tam nie ma, nie ma co na siłę jakby szukać rozwiązania, któremu zastąpi wszystkie jego systemy.
Mhm. Mhm.
No ale są też klienci, którzy na przykład mówią, że mają E R P A, mają tego BaseLinkera i w zasadzie to ten E R P to tak im sporo ich już wynosi, bo są drogie licencje i to tam się wysypuje i jest to I T, i oni są tym zmęczeni, mieli jakiegoś W M S-a, ale go w sumie nie skończyli.
Mhm. Mhm.
Ja pytam się potem ich o procesy, jak pakują, no to wie pan, no tak trochę w W M S-ie, trochę w BaseLinkerze, pytam się, no ale dlaczego? No wie pan, no bo tam w BaseLinkerze brakowało nam paru rzeczy i przyszła taka fajna firma i nam pokazali tego W M S-a, nam się to wszystko spodobało, nam to dostosowali, ale się okazało, że czegoś tam potem brakło. No to zrobiliśmy z nimi aneks do umowy, nam to wdrożyli, ale znowu coś tam zabrakło i po prostu uznaliśmy, że nie mamy na to po prostu kasy i tak, tak i mamy to wszystko po prostu roz-, rozgrzebane i oni jakby mając tą historię, że coś nie działało, nie było dobrze zbriefowane lub po prostu się nie dogadali, bo w I T często się wszystko rozbija o komunikację i dobry briefing, no to oni mówią wprost, że oni by chcieli mieć wszystko w jednym miejscu, bo są tym po prostu zmęczeni.
Mhm. Mhm.
Więc znowu wracamy do tego, jakie ktoś ma doświadczenia.
Mhm. To, to, to jeszcze trochę pociągniemy sobie ten temat Baselinkera, no bo wydaje mi się, że mimo wszystko on będzie długo na, na, na topie. Czy widzisz większe zainteresowanie, czy też świadomość, jakie firmy powinny mieć O M S-a właśnie po tych podwyżkach?
Jak rozumiesz to pytanie?
Wiesz co? No chodzi mi o to, czy w momencie, kiedy jakaś firma dostała informację, że no będzie ta podwyżka, bo się klasyfikują do, do progu Enterprise, mhm. czy one faktycznie zaczęły przeczesywać ten rynek?
Wiesz co, to jest różnie, bo część klientów przychodzi i mówi: panie Łukaszu, jestem w Enterprise, proszę mnie ratować, mam miesiąc i to jest takie jazda bez trzymanki.
Mhm.
Są firmy, które mówią, że spodziewamy się za trzy miesiące, że wejdziemy, no bo Baselinker podał parametry, to jest parametr wielkości twojego obrotu lub ilości twoich miesięcznych zamówień, więc firmy są w stanie to wyestymować.
Mhm.
Był największy problem wtedy, kiedy wcześniej, bo to jest w ogóle druga podwyżka w Baselinkerze. O tyle było wcześniej komfortowo, to się teraz trochę cofniemy w czasie.
Okej.
Ta pierwsza podwyżka była o tyle komfortowa, że było od progu dziesięć tysięcy zamówień miesięcznie. Więc jak ktoś miał siedem tysięcy, to spał spokojnie, no bo to tam zanim to dojdę, to będzie wszystko ok. No jak przyszła druga podwyżka od pięciu tysięcy, to ta grupa między pięć a dziesięć zaczęła szukać. No i były różne, różne szybkie, szybkie przejścia, więc oni byli w tym problemie. Teraz ci, którzy są poniżej pięciu tysięcy zamówień miesięcznie lub poniżej miliona przychodu miesięcznie, są i nie są świadomi tego, że będą te podwyżki.
Mhm.
Więc ci, którzy są świadomi, zaczęli już na spokojnie poszukiwania, robią z nami konsultacje, umawiają się z producentami na prezentację systemów demo, dopasowują to do swoich procesów, nie mają ciśnienia. No ale ci, którzy o tym nie wiedzieli, a się o tym dowiedzieli, no są w strachu na zasadzie, a nawet nie wiedziałem, że mam taką tykającą bombę, no i co pan nam proponuje.
No tak.
No i wracamy znowu do tego, co mają w swojej firmie, jak wyglądają u nich te wszystkie procesy, jaka jest skala tej firmy, no bo tak jak wspomniałem na samym początku, jedna firma potrzebuje wymienić jeden klocek w swojej układance, a druga ma te klocki, gdzie na dużym spektrum nie wszystko działa tak, jakby tego oczekiwali, wolą mieć jeden system, który im wszystko zastąpi.
Mhm. Mhm. Okej, a to dobra, trochę wyjdźmy z Baselinkera, wróćmy do samego O M S-a, bo teraz zastanawiam się właśnie dla tych małych, takich firm mniejszych, co raczkują, zaczynają sobie swój biznes, czy mamy jakieś takie pudełkowe rozwiązania O M S-owe, tak wiesz, żeby nie wchodzić już w taki produkt no, mocno wygrzany, mocno popularny, jakim na przykład jest Baselinker, a żeby, żeby też nie robić sobie tych kosztów, to, to, to mamy w kraju jakieś takie rozwiązania pudełkowe?
Znaczy sam Baselinker dla małych graczy nie jest drogim produktem i generalnie dostajesz bardzo dużo za, za niedużą, niedużą kwotę. Tylko bardziej jest kwestia, jak patrzysz na ten biznes.
Mhm.
Jeśli to jest tak, że ma być to główny kanał sprzedaży lub odpowiadający za jakiś procent przychodów w perspektywie kilku lat, no to wiadomo, lepiej od początku zrobić to na innej infrastrukturze, żeby potem nie mieć tej przesiadki na inne rozwiązanie.
Mhm.
Wracając do twojego, do twojego pytania, tak, są tanie alternatywy. Osobiście znam dwie takie alternatywy, gdzie główna zaleta to po prostu jest cena.
No to teraz zastanawiam się, czy jesteś w stanie jakoś porównać trochę tych, tych rozwiązań. Wiesz, no na początek skupmy się po prostu na tych najmniejszych dla najmniejszych, żeby, <laughs> żeby się nie przerazili, jak to, jak to może wyglądać.
To może tak krótko i konkretnie, albo jak ja te systemy kategoryzuję. <clears throat> Kategoria pierwsza to jest BaseLinker, system, który był zawsze, znają go wszyscy, chodzi dobrze, ma masę funkcjonalności, tylko w pewnym momencie jest po prostu drogi.
Mhm.
Druga kategoria to są systemy, które były już wcześniej i je dzielę na dwie kategorie. Pierwsza no to są systemy, które właśnie Airbox mają rebranding na Pilo i to jest produkt, który po prostu jest tani, jest dla osób, które dopiero startują, mają małe potrzeby. Główna zaleta po prostu jest tani, ma masę integracji z hurtowniami, bo głównie mali klienci pracują z hurtowniami, więc to jest jakby dla nich.
Mhm.
Potem mamy kategorię produktów, które powstały jako świeży twór na rynku na potrzebę O M S-a, czyli właśnie podwyżek BaseLinkera, czyli są to nowe produkty, trochę, trochę niewygrzane, nie do końca wiadomo, jakie tam jest podłoże. Widzę, na przykład dostaję oferty systemu do wdrożeń od programisty, który jest full stack developerem, więc nie wiem, co tam się będzie od spodu tak, tak naprawdę kryło. No i widzę też rozwiązania zagraniczne. I czwarta kategoria, czyli ta, ta kategoria to byłyby systemy, które po prostu powstały na potrzebę rynku, są świeże, nie wiadomo w jakim kierunku pójdą i jak się zachowują.
Mhm.
No i czwarta kategoria to są systemy all-in-one, w zasadzie znam tylko taki jeden, jest to Idea Commerce.
Mhm.
Jest to system, który jest już od dawna na rynku, bo od ponad czternastu lat jest polskim kapitałem, adresuje problemy BaseLinkera, obsługuje dużych klientów, małych również. I to chyba były takie cztery, cztery klasyfikacje. I piąta klasyfikacja jest jeden system E R P, jest to StreamSoft, który ma moduły O M S, natomiast nie udało mi się jeszcze dostać do niego, jak on działa w praktyce, jakie te funkcje dokładnie oferuje i z, z perspektywy rynków E R P, tej kategorii systemów E R P, no to tylko oni jakoś tak mówią otwarcie o tym, że mają funkcję O M S-a i że są w stanie tego BaseLinkera zastąpić.
Mhm. Okej. Okej, no to tu możemy odesłać jeszcze do waszej strony e, odbiorców naszych, no bo tam jest pełne porównanie rozwiązań O M S-owych.
Dokładnie.
A teraz jeszcze zastanawiam się, a co w przypadku na przykład y, jakichś przedsiębiorców, co, co sprzedają w internecie, y, mają ten swój cały e-commerce, czy O M S-a możemy znaleźć na przykład, wiesz, dla przykładu, nie wiem, Magento, Presta, czy tam jest jakiś taki zalążek, co O M S-owo obsłuży te, te wszystkie produkty? Czy to zawsze trzeba wziąć coś z zewnątrz?
Wiesz co, przechodziłem tą ścieżkę Presty i dodatków do tej Presty i to była droga przez mękę, bo nagle masz na głowie dwadzieścia czy trzydzieści wtyczek, które muszą działać na jednym systemie i to z reguły kończy się źle.
Okej. Mhm.
Czyli na upartego podepniesz sobie pod Prestę Allegro, jest wtyczka od X trzynaście, która, która działa, podepniesz sobie moduły kurierskie, to też działa, możesz działać na statusach, możesz robić sobie wydruki zamówień, masz jakieś tam przeróbki, cudawianki, moduły do Erli, moduły do Ceneo, tylko praktyka jest potem taka, że te Presty są z reguły, bo głównie, głównie działam na Preście, są customowe.
Mhm.
A wtyczki nie są customowe. No i potem te wtyczki piszą programiści do szuflady, no i potem taki programista ma, nie wiem, stuknie na swoją wtyczkę, jesteś sto pierwszym, który ma z tym problem i mu tam zawraca gitarę i on, wiesz, zapłaci ci za tą wtyczkę stówę czy dwie, zwracasz mu czas, a czas programisty jest dużo droższy i się po prostu odbijasz, więc mnie ta ścieżka nie zadziałała.
Mhm. No. Okej. To teraz zastanawiam się, to z czym najczęściej firmy do ciebie się zwracają, z jakim problemem, jeśli chodzi o O M S-y?
Kosztów.
Tak? No ale...
Panie Łukaszu, czy ma pan tańsze licencje BaseLinkera? Wprost.
<laughs> Okej. No i wtedy szukamy alternatywy.
Dokładnie tak.
No to też wspomniałeś o tym, że często, czy często, że firmy dopiero uświadamiają sobie, że potrzebują czegoś nowego, jak dostaną na przykład informację, że wpadają w tego enterprise'a za miesiąc, za dwa, za trzy, e, będzie ta podwyżka, to taka przesiadka, wiesz, bo wydaje mi się, bo to bardzo ważne pytanie, taka przesiadka z BaseLinkera, który jest obrośnięty wieloma funkcjonalnościami i no niestety ludzie mają to w naturze, jak się przyzwyczają już do czegoś, to z tej właśnie strefy komfortu, czy odzwyczaić się z pewnych rzeczy jest bardzo ciężko, to ta przesiadka jest trudna. Z, niech będzie cały czas, że to będzie BaseLinker na, na, na inne rozwiązanie O M S-owe.
To sporo zależy od kultury organizacyjnej firmy. Jeśli firma jest świadoma, że musi dokonać zmiany i wie, że to jest proces, który będzie ze sobą niósł konsekwencje pewnych wyrzeczeń, zmiany w procesie, mentalności ludzi i też pewnego momentu, że będzie po prostu przez chwilę gorzej, to realnie jest to kwestia do miesiąca czasu.
Mhm.
Jeśli klienci z kolei mają tego BaseLinkera mocno pokonfigurowanego, trochę naciągniętego w pewnych miejscach, czy jakieś swoje rzeczy mocno customowe, no to jest im się ciężej przesiąść, bo po prostu te systemy, które są dzisiaj na rynku, są mocno skalowalne jak każdy produkt SaaSowy.
Mhm.
Czyli nikt tam nie zadbał o to, aby były takie funkcje turbo jak w BaseLinkerze, bo nie dogonisz kogoś, kto dwadzieścia lat pracuje nad swoim softem w rynku. Więc bardziej jest to kwestia, żeby określić sobie taki, taki zakres M V P, co ja tak naprawdę faktycznie potrzebuję. No i teraz otwierają się furtki. Jedna grupa klientów mówi, my potrzebujemy tylko przepchać zamówienia.
Mhm.
Druga grupa mówi, no tak, ale mam jeszcze wysta- do wystawiania oferty. Trzecia grupa mówi, bo my robimy to w taki, a w taki sposób, mamy tu takie, takie, takie funkcje, no i tych funkcji często gdzieś po prostu brakuje. Więc na, na twoje pytanie, jeśli firma chce pójść na kompromis, dać się prowadzić za rękę, realnie do miesiąca.
Mhm.
Jeśli firma jednak szuka jeden do jeden i mocno się upiera, że to jest im koniecznie potrzebne i nie ma tej chemii do tej, do tej zmiany, ma być tak jeden do jeden, jest już trudniej i raczej takich klientów się po prostu nie podejmujemy.
Mhm, mhm. A chyba ciężko w dalszym ciągu znaleźć takie rozwiązanie jeden do jeden, jeżeli mówimy tutaj o BaseLinkerze. No bo mieli przez długi czas po prostu monopol, nie? No jeżeli mu, mu mówiliśmy o e-commerce, o integracjach, o O M S-ie, no to zawsze był BaseLinker.
pięć tysięcy integracji zostało przez dwadzieścia lat napisane, więc dla mnie zawsze jeden do jeden oznacza, że mam dokładnie to samo. To, to tak nie zadziała, plus dużo osób pamięta support BaseLinkera.
Mhm.
Piszesz o dowolną rzecz, w dowolnym momencie, w dowolnej godzinie, pięć do dziesięciu minut nawet może i szybciej masz odpowiedź. I gdzie oczekują tego samego za mniejszą po prostu kasę.
Mhm. No nie da się tak.
Dokładnie.
No to takie jedno z podstawowych w zasadzie pytań, które powinno gdzieś tam na początku paść, to kiedy tak naprawdę powinniśmy myśleć o tym O M S-ie?
To jest fajne pytanie, bo mam na to dobrą odpowiedź. Pierwsza grupa klientów przychodzi na początku i mówi: Panie Łukaszu, odpalamy internet, nie chcę manualnej pracy, chcę, żeby wszystko działo się maksymalnie automatycznie i wtedy jest ten moment.
Mhm. Mhm.
I grupa druga, ona jest trudniejsza. Panie Łukaszu, mamy tutaj pożar, bo tu biegamy z kartkami, tu robią ręcznie faktury, paragony, tutaj przesyłki też tam się logują, potrzeba mieć kolejną osobę, bo mi sprzedaż wybuchła. Czyli albo leczysz skutki, <laughs> albo zapobiegasz, więc jeśli nastawiasz się na to, że to jest model biznesowy, który ma konkretne cele w dłuższej perspektywie, czyli nie wiem, masz dzisiaj produkcję, handlujesz z siecią marketów, masz swoich dystrybutorów i rynek się zmienia, potrzebujesz odpalić własną sprzedaż, raczej będzie to dłuższa perspektywa, lepiej robić to od razu.
Mhm.
Z drugiej strony, jeżeli nie wiesz, czy to będzie coś dla ciebie, no to nie rób tych automatyzacji, zacznij budować swój biznes, zobaczysz, w którym momencie dojedziesz, do, do czego też z nim, z nim dojdziesz i wtedy to ruszasz. Natomiast mówię, to myślę, że na to odpowiedzią będzie raczej to, jaki system wybierzesz. Jeśli startujesz, bierzesz system to naprawdę z najniższej półki, dwie, trzy stówy abonamentu, nawet może i taniej i spokojnie pociągniesz, już masz, już masz dużo łatwiej, <clears throat> bo z perspektywy czasu łatwiej jest coś uruchomić i wdrożyć i potem poprawiać, niż potem ludziom, ludziom te złe nawyki zmieniać na te, na te poprawne i nagle robić im zmiany systemowe, bo to zawsze jest stres i ludzie wychodzą ze swojej strefy komfortu.
Mhm. Mhm. No tak. A historycznie jesteś w stanie nam powiedzieć właśnie, jaka grupa ludzi do ciebie przychodzi? Ci, co już mają rozwiązanie i, i tak jak powiedziałeś, szukają czegoś tańszego, czy to są firmy, które no właśnie mają pożar w firmie, bo nie mieli O M S-a, latają z tymi kartkami, faktury, wszystko ręcznie wy-, wystawiają, gubią te zamówienia.
Mhm. To, to, kto do mnie przychodzi, trochę wynika z naszej komunikacji momentu uruchomienia właśnie Lampart Expert, czyli momentu, w którym były te podwyżki Baselinkera, no i do tej pory ten trend się utrzymuje.
Mhm.
Czyli do mnie trafiają klienci, którzy mówią wprost: panie Łukaszu, płaciłem tam tysiąc dwa, nagle mam teraz wycenę dwadzieścia trzydzieści tysięcy, nie chcę tych kosztów ponosić i proszę mi pomóc. Więc głównie jest to ta grupa. Natomiast ta grupa e-commerce'ów, które powstają, czy producentów, którzy chcą uruchomić się bezpośrednio w modelu sprzedaży internetowej, jest cały czas na rynku, więc zarówno jeden, jak i drugi segment obsługujemy, natomiast więcej jest klientów, którzy już mają system i szukają alternatywy.
No to jakbyśmy mieli sobie trochę podsumować ten dzisiejszy odcinek, no nie wiem, wydaje mi się, możesz mnie z tego błędu wyprowadzić, że produkt Baselinker no, robi się taką usługą chyba trochę premium, że wiesz, no, coraz mniej tych mniejszych firm będzie stać na tego typu rozwiązanie. Może nie tyle, że stać, ale może wprowadzić duże zamieszanie na początkowym etapie gdzieś tam prowadzenia tego biznesu i być może jest to nawet trochę takie celowe w Baselinkerze, że oni chcą mieć tylko tych, tych dużych klientów.
Też tak to odbieram, że jest to działanie celowe zmierzające ku temu, żeby mieć tylko dużych klientów, natomiast dlatego też wziąłem się za ten segment O M S-u, bo ja się po prostu z tą polityką cenową nie zgadzam. Nie uważam, żeby to było aż tak racjonalne, że do pewnego momentu kosztuje mnie to X, a nagle mnie kosztuje razy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia x i tego tylko nie rozumiem.
Mhm. No tak.
Jest to dosyć przykre, że fajny system poszedł taki, taki poziom, poziom pricingu. Może to też wynika trochę z tego, że Baselinker wyszedł na rynek zachodni, gdzie okazał się po prostu tanim systemem.
Mhm.
Mówiłeś o tym, że jest niedoszacowany kosztowo, no ale dalej, dalej ten model tych pięciu tysięcy zamówień miesięcznie lub miliona obrotu jest takim drastycznym przeskokiem w kosztach, że to się po prostu ludziom w głowach nie mieści i tego nie akceptują, a ja po prostu się z tym nie zgadzam, żeby takie modele cenowe stosować.
Mhm.
Więc albo jest to kwestia właśnie, żeby on, że oni chcą mieć tylko ten segment niższych klientów, no bo skoro taka jest bariera kosztowa, no to raczej racjonalniejszym jest to, że zmienić ten system na tańszy, albo w drugą stronę chcą mieć tylko lojalnych klientów, którzy po prostu już tak mają zakorzeniony system u siebie w organizacji, że oni po prostu te kwoty są w stanie utrzymać, mają po prostu też większe marże i dlatego ten Baselinker będzie miał dużych klientów, lub jest to kierunek w stronę D dwa C, czyli producentów, którzy mają wysokie marże i dla nich ten zwiększenie tego kosztu jakby drażni, a dalej to się biznesowo spina i trochę boją się wyjść na ten rynek alternatywny.
Mhm. Mhm. Okej, no to to jeszcze takie ostatnie naprawdę pytanie, bo teraz o tym sobie pomyślałem. Czy za tą podwyżką, czyli jeżeli wchodzę w Enterprise'a, to ja jako klient Baselinkera dostaję jeszcze coś ekstra oprócz faktury? <laughs>
Dostajesz lepsze wsparcie, dostajesz większą infrastrukturę, natomiast z rozmów z klientami to nie wygląda do końca tak, jak jest to przedstawiane.
Okej.
Natomiast żebym teraz podał Ci konkretnie, czy dostajesz, czy nie, no to musiałbym mieć pewnie skalę minimum stu takich klientów, konkretne, konkretne przypadki. Ja raczej tu upatruję takie taktyki typowo inwestycyjne, czyli jest kapitał prywatny, spółka jest własnością prywatną, wchodzi fundusz, dokapitalizuje spółkę, wiadomo, musi pokazać wyniki dla giełdy, więc po prostu podnosi wartość tego produktu, podnosząc, podnosząc ceny, no i pokazuje wyniki akcjonariuszom czy inwestorom, że no teraz spółka jest więcej warta, więc raczej przypuszczam, że to będzie kierunek docelowo kolejnej akwizycji tego systemu.
Mhm. No tak. Okej, Łukaszu, to ja Ci bardzo dziękuję za ten odcinek i do usłyszenia w kolejnych.
Również wszystkiego dobrego. Cześć, cześć.